Czy zdarzyło się pani wsiąść do auta pod wpływem alkoholu?
Stosuję taką zasadę, że jeżeli prowadzę, to nie piję. I zawsze przed jakimś wyjściem na imprezę ustalamy z mężem, kto jest kierowcą, kto jest gościem i używa alkoholu. Także samokontrola i taka odpowiedzialność to jest taka podstawowa zasada, którą stosuję w zakresie używania alkoholu.
A jeżeli chodzi o pana, to jest pan w stanie policzyć wszystkich nietrzeźwych kierowców, których pan zatrzymał?
Byłoby trudno, ale myślę, że będziemy rozmawiać o rzędzie 100-200 osób. Przez tą karierę zawodową, którą mam ponad 25 lat.
Jak często zdarzało nam się wsiadać do auta po wypiciu alkoholu, albo obserwowaliśmy kogoś, kto wsiada do auta po wypiciu alkoholu, albo właśnie pozwoliliśmy na to, żeby ktoś prowadził, a my siedzieliśmy na fotelu obok, albo widzieliśmy, ale nie zadzwoniliśmy, nie zareagowaliśmy. Dzisiaj o tym wrogu, który niestety czasami jest większy niż nasza wyobraźnia. Będziemy rozmawiać w naszym programie, a gośćmi są psychoterapeuta uzależnień, pani Krystyna Kowalska. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
A także młodszy inspektor Dariusz Bernacki, naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Opolu. Witam pana.
Dzień dobry.
My oczywiście mamy nadzieję, że państwo będą z nami i będą towarzyszyć nam w tej rozmowie, ale zanim ją rozpoczniemy, to może poznajmy historię ludzi, którzy no właśnie trochę za późno pomyśleli o konsekwencjach.
Mam niecałe 45 lat. Jestem tu z powodu jazdy po alkoholu. Życzliwi donieśli, że tego i miałem w zawieszeniu, nie? No, a później drugi rozek, że do domu jechał, praktycznie skręcił już na drogę, pod sam domek miał podjechać. Mi brakło, żeby dojechać do domu, to mi brakło 150 metrów. Zamiast prosto do domu, to jeszcze się wlazło do baru na piwo. No i z drodze z tego baru do domu mnie zatrzymali. Tu się tak mówi, życzliwi. No ale nie wiem, jak ja bym postąpił, jakby się tak ktoś z mojej rodziny coś stało. Nie? Też bym może zadzwonił czy coś tego, nie. Nie mam do nikogo pretensji, że do tego, bo to swoja własna głupota do tego doprowadziła, nie? Nigdy człowiek o tym nie myśli, nie? Bo mało kto jak pije, to żeby coś myślał mądrego, nie?
To się tak zawsze mówi, jedno piwo, nie? No ale no, to było więcej, nie? Przez te praktycznie 4 miesiące niecałe, co już leżę w zakładzie karnym, to no troszkę sobie przemyślał. Nie ma lekko, bo córka wychodzi w październiku za mąż i jest tak jeszcze, że robota jeszcze przyjechał przy domu i to tak ciężko, nie? Szkoda mi ich, bo oni cierpią przez siebie. Chodziłem kiedyś na terapię alkoholową 8 tygodni, no ale to skończyłem to bez niczego i potem ich nie pił 4 miesiące, 5 miesięcy prawie przeszło. Nie? Teraz może by kto inaczej zrobił już.
Kiedyś byłem przeciwny prowadzeniu samochodu pod wpływem alkoholu, ale nigdy jakoś tam tego nie respektowałem wobec siebie, może tak to powiedzmy, i zdarzało mi się. No. Naprawiałem znajomemu samochód, no bo jestem mechanikiem też i godzina 12 w nocy i wyjechaliśmy po prostu sprawdzić, czy auto jeździ, no i pech, jak pech chciał i policja jechała u mnie po osiedlu i po prostu nas zatrzymano, nie? Po prostu rutynowa kontrola, nie wiem, 0,8 promila. No, mam odwieszony wyrok z 2009 roku. Ja pod wpływem alkoholu jechałem i policja mnie zatrzymała. Żałuję, że nie trafiłem tu od razu wtedy, po wyroku. Myślę, że byłbym mądrzejszym człowiekiem po wyjściu stąd. Trafiam do ludzi, którzy siedzą za morderstwa, no to nie jest jakoś tak super, nie? Człowiek tutaj ma czas na przemyślenia, gdzieś tam spisanie swoich myśli, jakiś tam. I nauczyło mnie to, że trzeba bardziej myśleć to, co się robi i gdzieś tam walczyć z tymi swoimi jakimiś przyzwyczajeniami z młodości, gdzieś tam z tą głupotą. Trzeba w końcu wydorośleć, no i ja mówię, że mogłem być jednym z tych gości, którzy to zabili kogoś, nie?
Pech, nie udało się. Tak blisko byłem domu. Państwo słyszeli między innymi te słowa, prawda, które padły tutaj w opowieściach. Bardzo często. Mam nadzieję, że też pan, wspierając nas swoją wiedzą i pamiętając, jak reagowali zatrzymani kierowcy, nietrzeźwi kierowcy, za każdym razem, oj, nie udało się. Na tej zasadzie nie udało mi się.
Ja myślę, że tutaj nie możemy mówić o tym, że życzliwi donieśli. Ja myślę, że ci ludzie, którzy zasygnalizowali problem, bo to jest problemem, zrobili dobrze. Może ktoś Ocalił życie komuś. I tutaj pod tym kątem powinniśmy zacząć się zastanawiać, czy takie pozwolenie na jazdę po alkoholu, ciche, ciche jakieś społeczności, które tolerują takie sprawy, że ktoś tam po alkoholu jeździ, że się przemieszcza jakimiś bocznymi drogami, to nie jest chyba dobra zasada.
A jak się tłumaczą kierowcy zatrzymani pod wpływem alkoholu? Co oni mówią?
Tłumaczą się różnie. Kukułki zjadłem, jabłek się najadłem,
Wszystko tyle nie wypiłem.
jakiegoś leku zażyłem na żołądek, bo mnie bolał.
Tylko jedno piwo?
Tylko czemu tam wychodzi tak grubo ponad promila, dwa nawet. Stan nietrzeźwości, no to na pewno nie po kukułkach.
A to na pewno nie.
Ja zwróciłam uwagę na to, co pan powiedział, że alkohol jest wrogiem. Myślę sobie, że w naszej mentalności alkohol, nie wiem, czy jest wrogiem, czy jest może przyjaźnie, jest przyjacielem.
To przyjaciel jest?
I chyba tutaj tu jest tak ten klucz, że tak naprawdę alkohol nie działa na myślenie, tylko działa na emocje, zmienia emocje.
A to trudna przyjaźń.
I jakby cały problem osób korzystających z alkoholu, czy z innych używek, z innych substancji psychoaktywnych, to jest ta potrzeba nałogowego regulowania uczuć, czyli doświadczenia ulgi, rozładowania napięcia, a to potem te wszystkie okoliczności, to jest takie mechanizmy obronne, które stosujemy, żeby no właśnie nie wstydzić się, nie przeżywać poczucia winy.
Ale my często nie zdajemy sobie nawet sprawy z tego, jak ten alkohol działa na nasz organizm. Gdybyśmy mogli o tym powiedzieć, wypiliśmy, tak? To co dzieje się z naszym organizmem w tym momencie? Przecież czujemy się świetnie.
Ja 8 lat temu prowadziłam takie zajęcia w szkołach jazdy i właśnie takie pytania zadawałam uczestnikom. No i tutaj też uruchamia się cała taka magiczność myślenia, że to, jak się będziemy czuć, co się będzie działo z nami po alkoholu, to nie zależy od działania substancji psychoaktywnej, jaką jest alkohol, C2H5OH, jak to wpływa ta substancja psychoaktywna na mózg, tylko od jakichś naszych zabiegów, jakichś naszych działań. Czyli jak wypiję kawę po wypiciu alkoholu, to gdzieś będę bardziej ożywczy, bardziej taki sprawny. A przecież tak, tak, tak.
A to już są takie mity, które są związane między innymi z gumą do żucia, prawda? Że nikt nie wyczuje, że zjem jakieś cukierki miętowe, że pobiegam sobie, to będzie mi lepiej, świeże powietrze mnie owieje. Ale jak działa bezpośrednio na organizm alkohol? W tym sensie po prostu, no co, no, kierowca czuje się świetnie, bo skoro by się nie czuł, to by nie siadał, tak?
Mhm.
Za kierownicę.
Alkohol jest substancją psychoaktywną, która nie jest trawiona w żołądku, tylko dostaje się bardzo szybko do krwiobiegu i oczywiście z krwią po całym organizmie i upośledza przede wszystkim wzrok. Tutaj te zaburzenia koordynacji wzrokowo-ruchowej, prawda, że nie widzimy, nie wyczuwamy, nie spostrzegamy dobrze odległości.
Nie widzimy dobrze.
Nasze tempo reagowania jest no, obniżone. Też Jakby tracimy taką zdolność rozeznania sytuacji, co się dzieje na drodze. Też nasze zdolności panowania nad hamulcem, gazem, prawda? Ta ciężka noga na dwóch gazach, jak to się mówi, prawda? Że mam na dwóch gazach to jadę szybciej, a nie mam tej świadomości, że jadę szybko. Także to są takie podstawowe reakcje spowodowane działaniem alkoholu.